Witajcie. W tym filmiku pokażę, jak uporać się z marionetką przyszłości, którą znajdziemy w trzecim rozdziale we fabryce. Tutaj w tym miejscu za mną będzie sobie kroczyła wielka marionetka i na początku będzie tutaj jezioro zgnilizny, jeśli możemy to tak nazwać. Po prostu będzie nagromadzało cały czas skażenie. Więc podczas walki z tą wielką marionetką, jeśli mielibyśmy cały czas przebywać w tym jeziorze, to byłoby to raczej mało efektywne, więc dlatego pokażę dokładnie, jak zrobić, aby pozbyć się tego jeziora i dopiero wtedy walczyć z tym bossem. Zapraszam. Cała tutaj zabawa będzie się działa przy Stargazerze o nazwie Kanał Związku Pracowni i z tego będziemy wyruszać. Na samym początku musimy dotrzeć do miejsca, w którym będzie specjalna dźwignia, która właśnie nam całkowicie usunie to jeziorko skażenia. Pokażę teraz, jak dostać się do tej właśnie dźwigni. I tutaj w tym miejscu wyskoczy na nas taki potężniejszy mobek. Polecam go wywabić trochę na bardziej otwarty teren, bo tutaj jest naprawdę ciasno. Co? Nie żyj już, panie. No, skoro ziomek jest już porobiony, a teraz wystarczy wrócić w miejsca, z którego wyszedł. I tutaj właśnie jest ta dźwignia, której szukamy. Przesunęliśmy dźwignię, więc całe jezioro skażenia nam teraz zniknie. Pokażę jeszcze, jak się tutaj dostać dokładnie ze Stargazera. Będzie można spokojnie już bossa teraz porobić. Sam boss naprawdę nie jest trudny, ma po prostu dużą ilość HP i sprawdza się taktyka atak i odskok. Po prostu jeśli zbyt długo będziemy mu biegać pod nogami, no to wiadomo, się to na nas zemści.
No dobra, to teraz będzie można spróbować ogarnąć tego wielkiego.
No i właśnie w ten sposób, eliminując tą zgniliznę, można tego bossa pokonać naprawdę bardzo łatwo. Więc dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.